Pozazdrości wlazła w stożki dębowi, pozazdrościła sosna.
Ten czerwony.
Czarny. Też, też.
Czarny, nie czerwony? Nie, nie czerwony.
Czarny.
Nie.
No weź. Czarny.
Czerwony.
Czerwony? No czerwony rzeczywiście.
No trzymaj go. Trzymaj go jako okaz, albo jakiś prosty znajdź. Tam są te trzy takie ładne.
Ale nie, to nie zrywamy, niech rosną sobie, po co tam je? Tak nie weźmiemy go.
Mhm. Jak chcesz jeść to
No nie potrzeba zrywać, ale ja chciałem jako okaz jeden wziąć do domu.
weź.
No patrz, gdzie on poszedł. Ciekawe, jak on zejdzie.
Leci na łeb.
No a teraz schodź sobie powolutku, powolutku. Tylko uważaj, żebyś przehamował dobrze.
Co, chcesz takiego okaza?
No, takiego chcę okaza.
Ale którego?
Tego z góry.
Gdzie są te zające?
Tego z góry.
Tego?
Tak. Pokaż go do, do kamery. Ja go nie widzę. A no właśnie, widzę teraz. Bardzo ładny okaz. Ale jego trzeba do domu wziąć. Ostrożnie. Ostrożnie z tą nogą. No i co? I co, znalazłaś jakieś grzyby?
Okaz weź. Idź sobie do domu.
Szkoda zerwać było.
Co to znaczy szkoda zerwać było? Mało grzybów w lesie zerwałaś? Ładnie go oczyść i tyle.
Gdzie okaz w domu?
No. Tak się grzybów nie czyści, tylko się skrobie. Daj Henkowi, on obdrapie ładnie.
On, on drap.
Pokaż go, tego grzyba.
On jeszcze taki mniejszy był.
Rzeczywiście ładny ten grzyb jest.
No nie.
Ale tam nic nie jest,
O, i taka sama sosna widocznie była ścięta.
Pewnie tak.
Taka jak tamta rosochata.
Ona jest tutaj przeznaczona, chyba tamta też to zaznaczona, tam coś jest na niej.
I piękny, rozłożysty dąb obok. Tu sosna.
Ale tutaj one też rosną, popatrz, takie, nie takie strzeliste.
No ale one nie są aż tak rozłożyste jak tamta jedna.
Nie są takie strzeliste.
One ani nie strzeliste, ani nie rozłożyste. O, ta dolna, ta jest taka strzelista sosna.
No a zobaczcie. No,
A tu są bajora niedaleko.
ale też jaki ogromny pień tego, tego świerka.
No to jest świerk. A to brzuska bieriozka.
Możemy jeszcze pójść tam do tego lasku. My tam kiedyś byliśmy tam.
No możemy się przejść tamtędy.
Zdjęcie.
Możemy się przejść. Jak zrobić?
No.
A co ty robisz?
No, grzyba chcę jeść.
Chcę ugryźć.
Wąchasz?
Nie jem.
Gryzie.
No jedz, jedz. Jedz, ale ugryź zębami, żebym, żebym przynajmniej...
No daj.
Już zrobione. Już zrobione.
O,
Ty nawet nie wiesz, że to jest nagrane. <laughs>
No, no.
No to idę i nagrywam. A zobacz, a tu jest siatka o, przy dębach.
Co masz prawego?
Nie. Tak, nagrywa. Tu jest siatka przy dębach, ale ona jest, ona jest przeciw zającom, żeby zające nie ugryzały, czy
a tu.
To nie przeciw zającom, tylko chyba przeciw bobrom.
dziki.
Albo
Albo bobrom i dzikom, i zającom, bo to są dęby. Innych drzew, widzisz, oni nie ochraniają, ale dęby, szkoda dębów.
one najbardziej wygryzają, co?
Ale tak ścisnę.
Bo później by, później by rosły właśnie o takie grzyby dębczaki. Borowik purpuroceglasty.
A tam jaka jama jest.
Ceglastopury, pory.
Tam jaka jama jest.
A tu łasica mieszka.
Tak?
Tak. Tu łasica w tej norze mieszka. Tam jej grzyba, dać jej grzyba? Nie dam jej grzyba. <clears throat> Tu się zaczyna ktoś budować. A tu jest taki teren pojezierny, o, tu. Część jeziora została i zobacz, i przesmyk. Połączone były te jeziora i one w dalszym ciągu są połączone. I dlatego tu, no, tak. I to, to powolutku wysycha jezioro.
Proszę.
One pachną.
Weź sobie kilka desek, Piotrowi się przyda.
Tutaj mają.